Pandemia COVID dziewiętnaście sprawiła, że internetowe usługi rozkwitają. Niektórzy mówią nawet, że wszelkie usługi e-commerce, czyli zakupy w sieci, przyspieszyły o dziesięć lat. Czyli że w normalnych warunkach musielibyśmy czekać aż dekadę na to, żeby osiągnęły obecny poziom, bo dzisiaj praktycznie każdy albo robi, albo jest po prostu zmuszony robić zakupy w sieci. I to tyczy się nie tylko zakupów, ale także generalnie korzystania z usług internetowych. Bo na przykład kiedy nie możemy wyjść do kina, no to odpalamy serwisy V O D. Kiedy nie możemy iść na zakupy, no to właśnie robimy zakupy przez internet i po prostu całe nasze życie albo jego znaczna część przeniosła się do sieci. No i właśnie to rodzi wiele możliwości, ale także wiele niebezpieczeństw, ponieważ wiele osób po prostu udostępnia swoje dane w internecie, gdzie popadnie, a potem te dane mogą zostać przechwycone, a my możemy zostać na przykład z kredytem. I dzisiaj porozmawiamy o tym, jak przed tym się uchronić. Jest to o tyle istotne, że wiele osób nie wie, że korzystając z usług internetowych przekazuje swoje dane osobowe, a nawet bardzo świadomi użytkownicy sieci nie wiedzą, jakie firmy korzystają z jakich danych osobowych. No i ktoś powie, ale co z tego, przecież te dane osobowe są nic nie warte, co z tego, że ktoś będzie znał moje imię, moje nazwisko albo inne dane. Przecież to absolutnie nic nie zmieni. No i właśnie to jest nieprawda, bo jeżeli będziecie udostępniać dane osobowe gdzie popadnie, no to możecie się spotkać z bardzo nieprzyjemną sytuacją, taką jaką miał mój znajomy. On co prawda przeżył swój wypadek z danymi osobowymi nie w internecie, tylko w prawdziwym życiu i stało się to jakieś kilka lat temu, cztery pięć, i do dzisiaj czuje konsekwencje tego zdarzenia. Otóż kiedyś pojechaliśmy właśnie na wakacje i on musiał zostawić dowód osobisty, żeby poświadczyć, że możemy wynajmować pokój, bo kiedyś to było dozwolone. Ktoś z tego dowodu po prostu spisał dane. No i parę miesięcy później ktoś wziął na jego dane osobowe, na jakiś podrobiony dowód z jego danymi kredyt, a konkretnie chwilówkę. No i właśnie o tym, że ktoś wziął na niego chwilówkę, mój kolega dowiedział się dopiero rok później, kiedy zapukał do niego komornik, a konkretnie to nie zapukał, tylko zajął mu wszystkie pieniądze na koncie, przyszłe pensje i tak dalej. No i mówimy tutaj o świecie realnym, ale w świecie realnym każdy z nas parę razy się zastanowi, zanim da komuś dowód osobisty albo przedyktuje tak wrażliwe dane jak PESEL, numer dowodu. No, każdy z nas będzie miał z tyłu głowy, że to jest niebezpieczne. A w internecie hulaj dusza piekła nie ma, podajemy te dane praktycznie wszędzie, byle gdzie, bo ktoś da nam jakąś zniżkę, bo ktoś zaoferuje jakąś darmową usługę i tak dalej. Zresztą nawet kiedy podpisujemy abonament telefoniczny, to zazwyczaj dostajemy zniżkę za zgody marketingowe, czyli za pięć złotych miesięcznie już oddajemy te swoje dane. I czy to jest odpowiedzialne? No nie. Czy ja to robię? No niestety tak, no bo każdy z nas ma taki gen cebulaka trochę, ale nawet jeżeli to robimy, to warto mieć świadomość tego i wiedzieć, komu po prostu udostępniamy te dane osobowe, żeby wiedzieć, z kim później rozmawiać na temat tego, żeby na przykład nie otrzymywać niechcianych komunikatów reklamowych.
No dobra, ale jak chronić swoje dane osobowe w internecie? Tutaj trzeba po prostu się kierować takimi ogólnymi zasadami znanymi po prostu z internetu. Jeżeli korzystamy z jakichś usług, no to najlepiej mieć do nich różne hasła i żeby to były silne hasła, po to, żeby jak ktoś się włamie na jeden serwis, żeby nie włamał się nam na wszystkie. Warto także korzystać z uwierzytelniania dwuskładnikowego, czyli bardzo przydatnego rozwiązania wykorzystującego komórkę, o którym nagraliśmy oddzielny film i do niego właśnie w tym momencie kierujemy. Więc jeżeli chcecie, żeby wasze dane osobowe były bezpieczne, po prostu no, dbajcie o swoje dane, miejcie różne hasła, korzystajcie z tego uwierzytelniania i nie podawajcie swoich danych gdzie popadnie. Ja wiem, że to brzmi jak truizm, ale jeżeli gdzieś się rejestrujecie i możecie podać tylko imię, nazwisko i maila, a tylko są pola opcjonalne do wypełniania numeru telefonu, adresu i tak dalej, no to nie podawajcie tego, bo po co? Jeżeli ktoś sam Was nie prosi, nie wymaga, żeby podać jakieś informacje, to nie róbcie tego, bo w im mniejszej liczbie miejsc będą informacje na Wasz temat, tym mniejsze ryzyko, że one po prostu wyciekną. Ale jeżeli chcecie dodatkowo się zabezpieczyć, no to warto korzystać z rozwiązań firm trzecich, takich jak BSafer. No i BSafer jest bardzo ciekawą aplikacją, która została doceniona przez bank P K O B P, który umieścił ją w raporcie Startup the Bank. I to jest bardzo ciekawy raport, który pokazuje właśnie startupy, które mogą zmienić świat bankowości. A jaka instytucja może dbać o bezpieczeństwo danych bardziej niż bank? No i właśnie podstawową funkcją BSafer jest fakt, że możemy kontrolować, które firmy korzystają z naszych danych osobowych. Jeżeli odpowiada nam, że dana firma korzysta z tych danych, to spoko, niech tak zostanie, ale jeżeli coś się nam nie podoba, to dzięki tej aplikacji możemy łatwo się do tej firmy zgłosić, no i wycofać swoją zgodę na przetwarzanie naszych danych osobowych. No i możemy tak zrobić na przykład, jeżeli dostaniemy w ciągu miesiąca setny telefon na temat pokazu garnków dla osób powyżej pięćdziesiątego roku życia. Ja takie telefony dostaję cały czas, z jakiegoś powodu cały czas mnie zapraszają do Kozienic, żebym oglądał te garnki albo pościel z wielbłąda i to mnie bardzo irytuje. No i cieszy mnie, że pojawiają się rozwiązania, które pozwalają rozwiązać ten problem, dzięki którym będę mógł po prostu pozbyć się tych połączeń, nikt niechciany nie będzie do mnie dzwonił. BSafer umożliwia także otrzymywanie profitu za fakt, że udostępniamy swoje dane osobowe, czyli tak jak mówiłem przy tych zgodach marketingowych, operator daje nam zniżkę za to, że może wykorzystać nasze dane osobowe. BSafer docelowo ma sprawić, że firmy po prostu będą nam płacić za wykorzystywanie naszych danych osobowych, a my będziemy te dane świadomie udostępniać, wiedząc, że dzięki temu zarobimy parę groszy. Więc kto powinien korzystać z BSafer? Przede wszystkim świadomi użytkownicy internetu. Także osoby dociekliwe, którym po prostu zależy na tym, żeby wiedzieć, co się dzieje z ich danymi.
Także osoby zapobiegliwe, które chcą po prostu wykonać pierwszy krok przed oszustem i sprawić, żeby ten po prostu nam nic nie zabrał, a także pozbyć się na przykład tych niechcianych połączeń, o których mówiłem. Moim zdaniem ta inicjatywa jest nie tylko ciekawa, ale i potrzebna i mam nadzieję, że będzie się takich rozwiązań pojawiać coraz więcej, no bo mam wrażenie, że ostatnio wręcz za bardzo byliśmy zalewani komunikatami reklamowymi i czasami na własne życzenie, mimo że o tym nie wiedzieliśmy. Wiem, że to brzmi jak paradoks, ale tak było. A jak skorzystać z BSafer? Po prostu trzeba wejść na stronę internetową bsafer kropka p l, założyć tam konto i podać swoje dane. Ja wiem, że mówiłem, żeby tych danych nigdzie nie udostępniać, ale tutaj to jest potrzebne po to, żeby BSafer porównywał te dane z informacjami, które znajdują się w bazach danych rozmaitych firm. No i za tą usługę trzeba zapłacić, bo takie dobre rzeczy nie mogą być za darmo i to kosztuje pięć złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy miesięcznie, trzeba zapłacić za cały rok, więc to wychodzi trochę ponad siedemdziesiąt złotych za rok, ale obecnie trwa promocja, gdzie ta cena jest obniżona o dwadzieścia cztery złote, więc za tą usługę za rok płacicie mniej niż pięćdziesiąt złotych i moim zdaniem to jest bardzo rozsądny koszt, który wynosi nieco ponad cztery złote na miesiąc, więc jak najbardziej warto z tego skorzystać. Kiedy już się zarejestrujecie, warto zainstalować rozszerzenie do przeglądarki Google Chrome oraz zainstalować aplikację na swoim smartfonie z systemem Android albo iOS. No i właśnie te narzędzia także będą chronić nas podczas korzystania z sieci na naszych urządzeniach. No i to tak naprawdę tyle. Później musimy po prostu czekać na alerty, inne informacje oraz powiadomienia o tym, że ktoś korzysta z naszych danych osobowych i sami będziemy decydować, czy chcemy, żeby korzystał, czy może nie chcemy i wycofamy tę zgodę. I tutaj warto wspomnieć też o tym, że BSafer powstał dzięki funduszom europejskim. I ja wiem, że kiedy ktoś mówi fundusze europejskie, to ma się przed oczami, że ktoś buduje drogę, szpital, szkołę albo inny wielki budynek. Ja sam tak do niedawna myślałem, do momentu aż sam nie skorzystałem z funduszy europejskich, bo obecnie prowadzę własną działalność gospodarczą. No i właśnie na start tej działalności gospodarczej też dostałem dotację po to, żeby kupić komputer, aparat, statyw, światła i tak dalej. Więc tak, sam odczułem, że fundusze europejskie się przydają i Wy nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, że na co dzień korzystacie z wielu rzeczy, które powstały dzięki tym funduszom. I mówiąc o takich największych, najbardziej znanych przedsięwzięciach, to warto pamiętać o profilu zaufanym, czyli po prostu usłudze, dzięki której możecie podpisywać cyfrowo dokumenty, nawet jeżeli nie macie cyfrowego podpisu. Robicie to po prostu za pomocą konta w banku. Ja korzystam z tego bardzo często, bardzo to lubię. No i dzięki temu tak naprawdę od czasu założenia swojej działalności gospodarczej praktycznie nigdy nie byłem w żadnym urzędzie, nawet jak ją zakładałem, bo wszystko załatwiłem właśnie za pomocą internetu i profilu zaufanego. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem, które powstało dzięki funduszom europejskim, jest e-recepta, która przydaje się szczególnie teraz w czasach pandemii, bo lekarze generalnie nie przyjmują pacjentów, wszystko trzeba załatwiać telefonicznie, później dostajemy taką e-receptę.
No i możemy od razu iść do apteki i wykupić odpowiednie leki. No i dzięki tym funduszom europejskim powstają także zaawansowane badania nad lekami, nowoczesne metody leczenia, usługi rozrywkowe oraz te fundusze europejskie pomagają w prowadzeniu biznesu, o czym wcześniej mówiłem i czego sam jestem najlepszym przykładem. I właśnie te wszystkie cyfrowe rozwiązania są tworzone tak, że doceniamy je przede wszystkim, kiedy musimy więcej siedzieć w domach, czyli głównie teraz. Ale pamiętajmy, że nawet kiedy nie było stanu epidemii albo pandemii, no to wiele osób musiało częściej zostawać w swoich mieszkaniach i domach, częściej niż inni ludzie. No i to były właśnie głównie osoby starsze oraz osoby z niepełnosprawnościami. No i właśnie projekty tworzone dzięki funduszom europejskim są tworzone także z myślą o nich. I przykładem takiego rozwiązania jest między innymi audiodeskrypcja, czyli nawet ktoś prowadzi serwis internetowy, tak jak my, no to ten serwis internetowy można sobie odsłuchać, jeżeli ktoś nie może go przeczytać. Więc takie rozwiązania są naprawdę fajne i sprawią, że wszystkim ludziom żyje się lepiej. A więc podsumowując, obecnie korzystamy coraz więcej z internetu i właśnie dlatego warto zadbać o bezpieczeństwo swoich danych w sieci. I warto to robić, korzystając ze zdrowego rozsądku, podstawowych zasad bezpieczeństwa oraz dodatkowych rozwiązań, takich jak aplikacja BSafer. No i cieszy mnie, że fundusze europejskie są wykorzystywane nie tylko do poprawy świata realnego, ale też tego wirtualnego, ponieważ teraz, zwłaszcza w okresie pandemii, jesteśmy zmuszeni coraz więcej aktywności właśnie przenosić do tego świata cyfrowego.
Oh, I guess I see you somewhere around.